No dzień dobry, ja jestem Barbara, a to jest kanał Nakład Wyczerpany i witam Was w nowym filmie. Dokładnie rok temu na tym kanale ukazał się poradnik zakupowy. Był to film, w którym opowiadałam o moich pomysłach na prezent dla książkoholików. I jako iż minął dokładnie rok od tamtego filmu, to postanowiłam, że i w tym roku bardzo bym chciała coś takiego nagrać, dlatego witam Was w tym oto filmie. Ale w tym roku będzie to naprawdę luźny film. Po prostu chciałabym tutaj zaprezentować moje pomysły na prezent dla książkoholików, ale jeśli Wy macie jakieś swoje pomysły albo chcielibyście dodać jakąś książkę do tej listy, no to czujcie się zaproszeni do napisania swoich pomysłów w komentarzach. Jest to luźny filmik, więc nie mam konkretnych kategorii, po prostu wokół siebie zgromadziłam książki, które są po pierwsze dobre jako literatura, w sensie są to dobre książki do czytania, ale oprócz tego ładnie wyglądają. W sensie, że po prostu są dobrymi przedmiotami na prezent. I spełniają tą taką kategorię dobrej książki, w sensie, że no wiem, że dla każdego dobra książka to co innego, ale powiedzmy, że wpadają w tą taką kategorię dobrej literatury i po prostu są ładnie wydane, także nawet jeśli książka się nie spodoba obdarowanemu, to przynajmniej zostanie ładny przedmiot. Może jest to podejście konsumpcjonistyczne, no ale come on, mówimy o kupowaniu i dawaniu prezentów, więc myślę, że w święta możemy sobie trochę pofolgować, prawda? Jak już tak zgromadziłam te książki, kierując się tymi dwoma wytycznymi, to odkryłam, że najwięcej mam reportaży. Nie wiem, jak to się stało. I pierwsze dwa reportaże są z wydawnictwa Czarnego i są to książki, o których ja już nie raz mówiłam na tym kanale, więc nie będę się rozwodzić, tylko Wam je pokażę i może króciutko o nich opowiem, bo pierwsza powieść to jest powieść. Reportaż to jest Prowadzący Umarłych. Jest to zbiór wywiadów z ludźmi na temat tego, jak się żyje w Chinach. Ale jest tutaj mnóstwo tradycji, kultury chińskiej, o której ja na przykład nie miałam pojęcia. Jeszcze takiego smaczku tej książce dodaje fakt, że ta książka została przeszmuglowana przez granicę, bo państwo chińskie bardzo nie chciało, żeby ta książka została wydana za granicami swojego kraju, a nawet w kraju, kiedy ona już została wydana, to potem została zakazana. Więc jest to taka mm, zakazana książka. Ale oprócz tego bardzo dobrze to się czyta. Ja byłam oszołomiona. Znaczy, ja nie, nie znam historii Chin, nie znam kultury chińskiej, więc Może tutaj zadziałał ten aspekt tego, że mnie niewiele trzeba było, żeby poczuć, poczuć się oczarowaną, ale tutaj mamy prawdziwych ludzi, którzy mają swoje problemy, którzy opowiadają o tym, jak to jest żyć w takim kraju, jakim są Chiny. I nie jest to życie łatwe. Ja pamiętam, jak to czytałam. Po prostu ta książka sprawiła, że zupełnie inaczej patrzę na świat. Więc to jest w ogóle chyba największy komplement, jaki, jaki można dać książce. A biorąc pod uwagę, że żyjemy w świecie, gdzie większość rzeczy, które mamy w domach, są made in China, no to wydaje mi się, że ta książka jest po prostu bardzo, bardzo ważna. Więc dla kogoś, kto interesuje się mm, i Azją, ale też lubi poznawać obce kultury, lubi wiedzieć, co się dzieje na świecie, lubi, um, lubi azjatycką kulturę, jak znalazł. Prezent pod choinkę, jak znalazł. No i następny reportaż, też już o nim niejednokrotnie mówiłam, bo jest to Plutopia. Niejednokrotnie o tej książce mówiłam, bo jest to jeden z moich ulubionych reportaży, przez co on często pojawia się w różnych tagach. Dlatego poczułam, że tej książki też tutaj nie mogło po prostu zabraknąć. A jest to opowieść o tym, jak Stany Zjednoczone oraz Rosja budowały tak zwane plutonowe miasta, czyli miasta, które powstały przy fabrykach plutonu, który był potrzebny do tego, aby zbudować broń jądrową. Więc jest to ogromna lekcja historii, ale czyta się to jak jeden z najlepszych thrillerów czy kryminałów. Więc jeśli chcecie obdarować kogoś, kto kocha historię, ale lubi też być wciągnięty w dramatyczną akcję, no to polecam. I dalej mam dwie książki dla osób, które lubią angażować się w tematy społeczne, bo są to reportaże, bo wciąż jesteśmy w tym dziale. I mam tutaj Na marne o tym, jak w Polsce marnuje się jedzenie, ale też mam Nie zdążę o tym, jak w Polsce komunikacja miejska wymiera. Uważam, że obie te dwie książki są bardzo dobrze napisane, są wciągające, są angażujące i po prostu wydaje mi się, że jest to dobry pomysł na prezent. Jeśli to nie jest pierwszy film, który oglądacie na tym kanale, to wiecie, że ja uwielbiam literaturę młodzieżową. Dla mnie młodzieżówki to sposób na odstresowanie się, dlatego, no nie wiem, ale uważam, że to jest naprawdę trafiony prezent dla kogoś, kto lubi młodzieżówki. Te dwie serie mogą się okazać strzałem w dziesiątkę, bo mam na myśli tutaj Dary Anioła Cassandry Clare. Ja kocham tą serię. Kocham to, jak ona niczego nie udaje. To, jak ta seria jest z jednej strony jest głupiutka, ale z drugiej my jesteśmy wciągnięci w akcję. I ona jest taka, to jest taka luźna książka, właśnie odstresowanie się. My wiemy, że wszyscy przeżyją i nikomu się nie stanie krzywda, ale, ale i tak jesteśmy zaangażowani i tak chcemy wiedzieć, jak ta historia się skończy. Poza tym ja muszę powiedzieć, że te książki są naprawdę bardzo ładnie wydawane i one razem, w sensie grzbiety ustawione koło siebie tworzą obrazek. Ja bardzo lubię takie, mm, takie sposoby na wydawanie książek, w sensie lubię, jak książka jest wydana z pomysłem, no a to jest, zdecydowanie jest to pomysł. No i druga seria, która ostatnimi czasy jest dosyć ciężko dostępna, zwłaszcza drugi tom, ale, ale warto poszperać, bo jest to Cinder. Ja kocham tą serię, właśnie skończyłam drugi tom. Jeszcze Wam o tym nie opowiedziałam, będę o, o drugim tomie mówić w podsumowaniu listopada i ja jestem zakochana w tej serii. Tak jak pierwszy tom był, był okej, w sensie był okej, ale nie był dla mnie jakiś odkrywczy. Tak teraz już mogę powiedzieć, że ten drugi tom utwierdził mnie tylko w przekonaniu, że jest to naprawdę dobra seria młodzieżowa, więc jeśli wiecie, że ktoś lubi młodzieżówki i wiecie, że tej serii nie zna, albo nie czytał, albo nie ma tej, nie ma tych książek, no to zdecydowanie polecam. I dalej mam właściwie serię kryminałów, ale myślę tutaj o jednej autorce, bo mam tutaj na myśli Agatę Christie. To, jak te książki są wydane, to jest po prostu bajka. Ja jestem oszołomiona. Tutaj świecą się te litery, te, te, mm, te akcenty są przepiękne, wklejka jest przecudowna i taka książka pod choinką to jest naprawdę bardzo dobry prezent. Więc jeśli wiecie, że ktoś lubi kryminały, no to Agatha Christie, no królowa kryminałów. No po prostu <laughs> to jest, to jest naprawdę bardzo dobry pomysł na prezent. I ja sobie zdaję sprawę, że to jest bardzo poczytna autorka w Polsce, więc można się bać tego, że dacie komuś książkę, którą już ten ktoś przeczytał, ale wydawnictwo Dolnośląskie jakby wydało już tyle tych tytułów Agaty Christie, że jestem przekonana, że zawsze znajdzie się jakiś tytuł, który osoba obdarowywana może nie mieć na przykład, albo jeszcze nie czytała. Więc Polecam się zainteresować. No i na takiej samej zasadzie dalej mam coś dla osoby, która lubi fantastykę, a szczególnie książki fantastyczno-naukowe, bo mam tutaj, i to niekoniecznie mi chodzi o tą konkretną książkę, chociaż ta też jest dobra, czyli e, Luna Nów, ale mam na myśli całą serię wydawniczą, która się nazywa Uczta Wyobraźni. To są książki, które są wyselekcjonowane i w tej serii wydawniczej M A G nie drukuje ma- byle kogo, nie drukuje byle jakich książek. To jest fantastyka, no można powiedzieć, że takich trochę, tak trochę takiego lepszego sortu, więc jeśli znacie kogoś, kto jest wybredny, jeśli chodzi o science fiction, no to polecam, polecam jakąś, jakiś tytuł z tej serii, bo to jest naprawdę kawał dobrej literatury. No i jak już jesteśmy przy literaturze, no to teraz może porozmawiamy sobie o literaturze pięknej. I mam tutaj właściwie cztery pozycje. Jedna z nich jest taką, hmm, można by powiedzieć, trochę ob- obklepaną, bo jest to tytuł bardzo, bardzo znany, a mianowicie mam na myśli Marqueza i sto lat samotności. Ja już tą książkę czytałam jakiś czas temu, ale muszę się przy- Wam przyznać, że zdarza mi się co jakiś czas do, myślami wracać do tej powieści. To jest saga rodzinna. To jest bardzo dobry pomysł na prezent dla kogoś, kto lubi sagi rodzinne, kto, dla kogoś, kto lubi dobrą, wysoką literaturę, dla kogoś, kto lubi realizm magiczny, bo ta książka jest pierwowzorem realizmu magicznego. Dla kogoś, kto interesuje się literaturą hiszpańskojęzyczną, to jest po prostu dobra książka, ale zdaję sobie z tego sprawę, że to jest takie, no wiecie, to jest, to jest bardzo znana powieść, więc możecie już jakby mieć tą, tą pozycję z tyłu głowy, więc y, po prostu tylko tak ją pokazuję, że, że jeśli nie znacie, albo jeśli myślicie, czy, hmm, czy może się spodoba, no to, to to jest dobry pomysł. Ale dalej mam trochę takie mniej znane powieści. <clears throat> Mam na przykład tutaj wydawnictwo Tajfuny i Układane. Ja zdaję sobie z tego sprawę. Ja wiem, że ta książka ma trochę mieszane opinie, ale uważam, że ona zasługuje, zasługuje na to, żeby być dla kogoś prezentem, bo jest to zbiór opowiadań, który... Hmm, niektórzy mówią, że nie ma tam nic błyskotliwego i wszystko jest takie obklepane i, i oni to już wszystko wiedzieli, zanim przeczytali tę książkę, ale ja się z tym nie zgodzę. Owszem, ona czasami Nazywa jakieś y, zjawiska albo jakieś idee, które są we współczesnym świecie. I z jednej strony niby to jest takie wszystko bardzo proste, a z drugiej strony to jest naprawdę błyskotliwe i ja miałam takie, jak, jak ja to czytałam, to miałam takie, o kurde, no tak, no przecież tak to jest. Je, dobrze, że ktoś to ubrał w słowa. I naprawdę właśnie dla mnie to jest kwintesencja tej książki, że ktoś, dobrze, że to ktoś ubrał w słowa. Ale to, co mnie jeszcze przekonało do tego, że to jest dobry pomysł na prezent, to to, że sama forma tej książki jest szalenie interesująca i dla kogoś, kto interesuje się literaturą i dla kogoś, kto lubi literaturę, to to może być po prostu bardzo ciekawa przygoda. A dla kogoś, kto lubi taki japoński styl, czyli taki niby takie wszystko proste, ale taki bardzo w punkt, no to to jest w ogóle dobra powieść. No i dalej też mam japońskie powieści, bo mam a, a gdyby tak ze świata zniknęły koty. To jest dla mnie książka, która, jasne, to nie będzie nigdy dla mnie najważniejsza powieść wszechczasów. To nie będzie książka mojego życia. Ale to jest książka, która sprawiła, że się uśmiechnęłam. To jest książka, która sprawiła, że się śmiałam. To jest książka, która sprawiła, że hmm, miałam lepszy humor po tej książce. Więc jeśli chcecie kogoś rozbawić, ale w taki inteligentny sposób. I tutaj postać diabła jest bardzo, bardzo ciekawą postacią i warto tą książkę przeczytać albo kogo, ko, kogoś obdarować tą powieścią właśnie ze względu na tą postać. No i dalej, tak już zamykając temat literatury japońskiej, mam tutaj y, Kot, który spadł z nieba. I to jest bardzo ciekawa książka, bo hmm, gdybym tak miała powiedzieć, o czym ona jest, to to jest książka o niczym. Tutaj naprawdę nic się nie dzieje. Tutaj na przykład mamy opis tego, jak y, główny bohater idzie do sklepu, jak główny bohater gotuje posiłek, jak główny bohater patrzy na ogród. I tak naprawdę mamy tutaj niby jakąś fabułę, ale tak naprawdę to nie, o, nie, nie chodzi tutaj o tą fabułę, tylko dla mnie ta książka to był taka namiastka tego, jak żyje się w Japonii. Więc jeśli znacie kogoś, kto chce pojechać do Japonii, albo chciałby tam zamieszkać, albo po prostu interesuje się Japonią, to ta książka wydaje mi się świetnym pomysłem na prezent. I dalej mam książkę, o której ja w ogóle mam wrażenie, że chyba na każdym jednym filmie mówię o tej książce, więc ja już po prostu ją tylko pokażę i powiem, dlaczego akurat ona się znalazła w tym zestawieniu, ale nie będę wchodzić w szczegóły, bo jest to terror. <laughs> Jakby, no, no tak. I dlaczego? Dlatego, że to jest po pierwsze bardzo dobra powieść. Wybrałam ją do tego zestawienia dlatego, że została ona wydana w takim przepięknym wydaniu. Jest ona w twardej oprawie, z piękną okładką, więc jeśli szukacie dla, dla osoby, która kocha książki, albo w ogóle po prostu lubi książki i czasami czyta książki, no to ta książka to jest, to jest po prostu, dla mnie to jest kwintesencja pomysłu na prezent dla osoby, która czyta książki. Po prostu. Ale już tak kończąc w ogóle ten filmik, pokażę ostatnią książkę. Bo czasami jest tak, że chcecie obdarować osobę, która kocha książki i chcecie kupić tą książkę, ale nie wiecie jaką, w sensie nie wiecie jaką literaturę lubi, albo czy daną książkę ma, albo no nie wiecie co lubi, więc wtedy moim takim pomysłem na wybrnięcie z takiej sytuacji jest kupienie książki o książkach. I ja właśnie wydaje mi się, że idealną książkę mam do tej kategorii, bo jest to książka po okładce, czyli o współczesnym projektowaniu okładek. Ja w ogóle jestem zachwycona, zakochana w tym, jak ta książka jest wydana, bo w ogóle okładka jest materiałowa. Ja bardzo lubię, kiedy książki są oprawiane w materiał. Ja wiem, że on się wyciera z czasem i ja wiem, że on no, po roku, dwóch on już tak nie wygląda ładnie, jak wyglądał, kiedy się tą książkę kupiło. Ale książki oprawione w materiał mają w sobie jakiś taki, ja wiem, powiew luksusu, można to i tak nazwać, ale w środku ta książka jest wydrukowana na takim lepszym papieżu, papieżu, na takim, <laughs> Barbara, naucz się mówić, na takim lepszym papierze, mianowicie, bo w środku mamy bardzo dużo zdjęć, mamy bardzo dużo też ilustracji i żeby to wszystko ładnie wyglądało, no to ten papier musi być też no po prostu lepszy. Więc jeśli znacie kogoś, kto kocha książki, a nie chcecie mu kupować powieści, bo nie wiecie, czy traficie, albo znacie kogoś, kto lubi w ogóle, lubi design, lubi sztukę, lubi, lubi też grafikę, no to wydaje mi się, że właśnie ta pozycja jest idealną, jest idealnym pomysłem na prezent. I to był mój bardzo luźny zakupownik. A oprócz tego jestem otwarta na Wasze pomysły dotyczące prezentów książkowych i będę bardzo wdzięczna za komentarz. No i do następnego. Cześć!